Dzień dobry. Dziś chciałbym krótko scharakteryzować publikację pod tytułem Zgłoszenie sygnalisty. Procedura przeprowadzenia wewnętrznego postępowania wyjaśniającego. To jest publikacja mojego autorstwa, wydana dzięki uprzejmości wydawnictwa C H Beck. No i w tej książce staram się opisać metodykę pracy ze zgłoszeniem sygnalisty, czyli w odróżnieniu od podejmowania wyzwania, omówienia przepisów, chociaż oczywiście w tej publikacji, która składa się z ośmiu rozdziałów, mamy część o przepisach, no bo w rozdziale pierwszym w ogóle charakteryzuje sygnalistę jako źródło wiedzy na temat nieprawidłowości w podmiocie prawnym i element środowiska kontroli tego podmiotu prawnego i pokazuje to na tle tak naprawdę zarówno badań w zakresie skuteczności wykrywania nieprawidłowości właśnie w oparciu o sygnały przekazywane przez sygnalistów, jak i dokonuje przeglądu pewnych regulacji, głównie anglosaskich, które traktują kanały zgłoszeń sygnalistów jako element środowiska kontroli, element trzech linii obrony. I tak naprawdę bez sygnalistów wiele nieprawidłowości nie jest wcześniej wykrywanych, w ogóle nie jest wykrywanych wewnętrznie przez organizację i ona dowiaduje się na przykład o pewnych nieprawidłowościach w momencie, kiedy interesuje się tym zagadnieniem już, interesują się organy ścigania, organy publiczne, albo sprawa trafia do prasy, no i wtedy zaczyna się zarządzanie kryzysowe, zaczynają się bardzo mało sympatyczne procesy operacyjne, którym można dzięki wczesnej detekcji nieprawidłowości, a nawet tak naprawdę sytuacji, kiedy dochodzi jedynie do usiłowania pojawienia się, czy usiłowania podjęcia działań, czy to działań, czy zaniechań, czynów, które mogą wypełnić znamiona, czy to naruszenia prawa, czy naruszenia procedur wewnętrznych albo standardów etyki, bo to najczęściej zaczyna się od standardów etyki, znajdowania czy detekcji luk w środowisku kontroli, no i później jakby testowania przez osoby dokonujące takich nadużyć tych luk. Często takie osoby, znaczy niekiedy, może nie często, mogą działać na przykład całkowicie nieświadomie, bo na przykład nie zostały prawidłowo przeszkolone, no i takie zgłoszenie sygnalisty na przykład może być źródłem wiedzy na temat tego, że mamy nieadekwatne szkolenia w organizacji albo mamy luki w środowisku kontroli. I dzięki zarządzaniu tą wiedzą, dzięki odpowiedzi, reakcji na taki incydent, jesteśmy w stanie tę lukę wyeliminować. No i jak popatrzymy sobie na trójkąt Creseya, to ten górny wierzchołek to jest najczęściej właśnie możliwość. Jeżeli nie ma możliwości, nawet jeżeli jest presja i usprawiedliwienie, to w organizacji nie dojdzie do nadużycia. No i z perspektywy organizacji, z perspektywy reputacji organizacji, z perspektywy budowania kultury korporacyjnej, kultury compliance, Możliwie wczesna wiedza na temat nieprawidłowości jest kluczowa, bo często wiedza na temat luk w środowisku kontroli powoduje, że nie dochodzimy w ogóle do punktu naruszenia prawa. To z perspektywy podmiotu prawnego może mieć istotne znaczenie. Zresztą, no i najczęściej ma istotne znaczenie. Zresztą um, pamiętajmy o tym, że um, tak naprawdę nawet jeżeli istnieje presja um, ze strony na przykład przełożonych dotycząca podejmowania pewnych działań służących zwiększaniu sprzedaży na przykład, albo jakiś konflikt interesów, który na przykład może prowadzić potencjalnie do niegospodarności po stronie osoby zarządzającej, osoby decyzyjnej, no to w momencie, kiedy zdiagnozujemy lukę w środowisku kontroli albo wcześniej zdiagnozujemy usiłowanie doprowadzenia do materializacji ryzyka konfliktu interesów, no to jesteśmy w stanie tak naprawdę szukać alternatywy. Jeżeli osoba, która znajduje się w konflikcie interesów, na przykład jest jedyną osobą decyzyjną, no to tak naprawdę reakcją na taką sytuację w kontekście zarządzania ryzykiem, w kontekście zarządzania incydentem może być na przykład stworzenie zespołu i wtedy taka osoba może się z danego procesu decyzyjnego wyłączyć. No i o tym jest tak naprawdę w tych pierwszych dwóch rozdziałach, gdzie próbuję pokazać, że sygnalista to nie jest, broń Boże, donosiciel, ani osoba, która działa wbrew interesowi podmiotu prawnego, która działa wbrew interesowi grupy pracowników czy osób świadczących pracę na rzecz organizacji, a wręcz przeciwnie. Sygnalista to jest osoba, która ma odwagę powiedzieć, że widzi jakąś nieprawidłowość. No pamiętajmy, że sygnalista jest osobą, która w dobrej wierze przekazuje zgłoszenie o nieprawidłowości. No i oczywiście w związku z tym w rozdziale drugim no, nie ma wyjścia i trzeba trochę powiedzieć o tym, co to jest tak naprawdę, o czym jest ta ustawa o ochronie sygnalistów i co tak naprawdę znajduje się w tym rozdziale, jakie obowiązki, jakie zasady znajdują się w tych rozdziałach tej ustawy, które traktują o procedurze zgłoszeń wewnętrznych, traktują o zakazie odwetu, traktują w ogóle o tym, co to jest ta ochrona sygnalisty i kim jest sygnalista. I kim sygnalista również nie jest, no bo pamiętajmy, że osoba, która w złej wierze świadomie zgłasza nieprawdziwe informacje, nie tylko nie jest chroniona em, przez zapisy ustawy o ochronie sygnalistów e, i nie podlega ochronie również w związku z tym przed działaniami dyscyplinarnymi, e, procedurami, które wynikają z przepisów kodeksu pracy czy kodeksu cywilnego. E, Ale co więcej, takie świadome, umyślne e, Skierowanie fałszywego oskarżenia przeciw jakiejś osobie jest przestępstwem. Nie tylko już na podstawie ogólnych przepisów kodeksu karnego, ale, ale jest również przestępstwem w rozumieniu przepisów ustawy o ochronie sygnalistów, bo takie świadome fałszywe oskarżenie zostało tam wskazane jako czyn zabroniony pod groźbą kary. No ale oczywiście mm, omówienie bazy regulacyjnej nie rozwiązuje nam problemu, co zrobić, jak pojawia się to zgłoszenie, jak zarządzić informacją przekazaną przez sygnalistę. Z jednej strony z perspektywy wypełnienia wymogów ustawy, czyli zapewnienia poufności danych, przetwarzania tych danych, informacji jedynie przez osoby upoważnione, stworzenia całej struktury organizacyjno-technicznej, powiedziałbym, służącej zapewnieniu tej poufności i procedowaniu z tą informacją przekazaną przez sygnalistę. No i ta cała procedura, te, ta metoda zarządzania zgłoszeniem znajduje się w rozdziałach od trzy do siedem i została podzielona właśnie na takie pięć etapów, czyli wstępna ocena zgłoszenia oraz decyzja o podjęciu działań następczych lub zaniechaniu podjęcia działań następczych. No w tym kontekście oczywiście nie możemy zapominać, że no to jest coś, co przypomina taki triaż, który odbywa się na przykład na sorach, gdzie trzeba dokonać wstępnej diagnozy i czy mamy do czynienia z jakimś poważnym naruszeniem, czy może mniej poważnym, jaki priorytet w związku z tym powinniśmy nadać poszczególnym zgłoszeniom, gdyby było ich więcej. No bo oczywiście jeżeli będziemy dostawać jedno zgłoszenie na kwartał albo na rok, no to wiadomix, że wtedy, um, wtedy podejmujemy, podejmujemy się po prostu tej oceny tego zgłoszenia i nie musimy żadnego priorytetu nadawać. Dlatego procedura, którą opisuję, dotyczy takiej sytuacji, kiedy już ten system przyjmowania zgłoszeń, te systemy, które miałem okazję w swoim życiu widzieć, właśnie funkcjonowały w ten sposób, że one zbierały te informacje z różnych miejsc i tych informacji trochę było, w związku z tym trzeba było decydować, które mają większy priorytet, które mają mniejszy priorytet, które są w sposób oczywisty bezzasadne, które wymagają dodatkowych informacji w ramach jakichś tam czynności sprawdzających w niezbędnym zakresie. I o tym wszystkim, jak możemy zarządzić tymi potrzebami, jest w rozdziale trzecim, ale oczywiście w takich typowych sytuacjach prostych, no będziemy mieć jedno zgłoszenie, więc w zasadzie będziemy tylko decydować, czy podejmujemy działania następcze, czy też to jest w jakiś sposób niekompletne zgłoszenie, chcemy więcej informacji, et cetera, et cetera. Jak już dochodzimy do wniosku, że chcemy coś z tym zrobić, no to w rozdziale czwartym um, opisuję fazę planowania tego wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, no bo um, jak mówią Brytyjczycy, um, um, failure to plan is a planning to fail.
No bo bez planu tak naprawdę, jeśli chodzi o czynności dowodowe, jeśli chodzi o działania, które musimy podejmować z zachowaniem poufności, pewnej ostrożności, nazwijmy to procesowej w rozumieniu procesu operacyjnego, no jakby brak planu może nas sprowadzić do podjęcia błędnych, fałszywych ustaleń faktycznych, no i tak naprawdę to zgłoszenie nie zostanie efektywnie wykorzystane do wzmocnienia środowiska kontroli w organizacji i podjęcia działań następczych niezbędnych do tego, aby zabezpieczyć interes tej organizacji, również w związku z tym interes wszystkich pracowników tej organizacji. No bo w takich czarnych scenariuszach pewne nieprawidłowości mogą doprowadzić do tak wysokich kar finansowych albo na przykład um, istnieje zagrożenie utraty zezwolenia na prowadzenie jakiejś działalności gospodarczej, licencji. No i to może spowodować, że tak naprawdę nie tylko podmiot prawny straci możliwość prowadzenia działalności i będzie musiał na przykład złożyć wniosek o likwidację czy podjąć postępowanie upadłościowe, ale również wszyscy pracownicy pracujący na rzecz, cały ten ekosystem będzie zagrożony i w związku z tym oczywiście musimy właściwie zaplanować nasze działania tak, aby w sposób bezzwłoczny, ale jednocześnie metodyczny przygotować się do badania. I tutaj opisuję tę fazę na przykład konstruowania, formowania zespołu lub decyzji, czy będziemy działać samodzielnie, czy będziemy dobierać jakieś osoby posiadające wiadomości specjalne, czy będziemy działać w ramach insourcingu, co-sourcingu, outsourcingu. To wszystko jest w tym punkcie opisane. Oczywiście również kwestia formowania ewentualnych hipotez śledczych w kontekście na przykład tego, co my w ogóle będziemy weryfikować, jakie czynności chcemy podejmować w ramach weryfikacji tych naszych hipotez. No i wyjaśniam, dlaczego lepiej mieć więcej niż jedną hipotezę, tutaj posługując się pewną analogią do zdobyczy nauki kryminalistyki, która de facto służy wypracowaniu pewnych skutecznych, efektywnych metod właśnie czy to wykrywania, czy badania nieprawidłowości w kontekście kryminalistyki o charakterze naruszeń prawa. Niemniej jednak w kontekście badania e, zarzutów naruszeń prawa, no jakby pasuje jak ulał, więc o tym właśnie jest też w tym rozdziale. No i również o e, tej fazie przygotowawczej, tej fazie, gdzie planujemy tak naprawdę, gdzie będziemy się spotykać i jakie przygotowawcze czynności należy podjąć, aby w ogóle można było uruchomić kolejną fazę, czyli fazę ustaleń faktycznych, o czym oczywiście i o środkach dowodowych, źródłach dowodowych, metodach prowadzenia postępowania dowodowego, ustalania tych faktów traktuje rozdział piąty, po czym w rozdziale szóstym pokazuje, jak może wyglądać raport z takiego wewnętrznego postępowania wyjaśniającego w takich sprawach bardziej skomplikowanych, no bo oczywiście w sprawach prostych wystarczy wpisać wnioski z tego naszego badania do rejestru zgłoszeń wewnętrznych, ale w pewnych sytuacjach możemy też wymagać raportu, no i jak taki raport można skonstruować, co powinien zawierać, jak w ogóle się do tego zabrać, opisuje rozdział szósty. Natomiast w rozdziale siódmym Traktuje o zarządzaniu wynikami postępowania wyjaśniającego, no bo to, że wiemy, że coś poszło nie tak lub nie, albo że mamy jakieś luki w środowisku kontroli, no to jakby jest pierwszy krok, no bo dalej musimy coś zrobić z tym, aby to środowisko kontroli uszczelnić tak, aby w trójkącie Creseya tej możliwości już później nie było, aby podjąć działania w ramach prewencji indywidualnej i prewencji ogólnej. Tłumaczę te wszystkie terminy i pokazuję, co możemy zrobić. Oczywiście w prostych sytuacjach to będą jakieś proste działania, natomiast pamiętajmy, że możemy też w naszej praktyce zarządzania takimi zgłoszeniami spotkać się z bardziej skomplikowanymi stanami faktycznymi. No z tymi miałem najczęściej okazję się spotykać, no i tam taki raport, czy takie metodyczne zarządzanie wynikami postępowania, no jest już niezbędne. Sporządzenie pewnego planu działań naprawczych, następczych i w ogóle zarządzania z perspektywy zarządzania projektem działań naprawczych i korygujących, jak, jak tym wszystkim zarządzić. Natomiast rozdział ósmy to jest taki rozdział bardziej projektowy, służący pokazaniu, jak można zaprojektować i wdrożyć program zarządzania zgłoszeniami sygnalistów, czyli wyjść trochę nieco poza sam tekst procedury i stworzenie całego systemu, takiego ekosystemu przyjmowania zgłoszeń, komunikacji w tym zakresie, w ogóle zmapowania tego, co powinniśmy zrobić, jak to zrobić, żeby to nie działało silosowo, żebyśmy nie mieli, nie wiem, czterech, pięciu różnych kanałów zgłoszenia różnych rzeczy, no bo tak naprawdę to będzie nieefektywne. I tłumaczę tam dlaczego i jak można do tego podejść. Także mam nadzieję, że ta pozycja w, w tym wolumenie różnych opracowań na temat zgłoszeń sygnalistów może okazać się dla Państwa użyteczna i że warto, uznacie Państwo, że warto będzie sięgnąć po nią w ramach takiego czy to przygotowywania się do zarządzania zgłoszeniami sygnalistów, czy no, zweryfikowania tak naprawdę swoich przekonań na temat tego, jak można tym zarządzać i zderzyć, zderzenia, potrzeby zderzenia takich przekonań z pewnymi doświadczeniami też innych osób, w tym przypadku moimi doświadczeniami, doświadczeniami osób, z którymi miałem przyjemność w tej sprawie rozmawiać. Także zapraszam do lektury, zapraszam do księgarni i życzę miłego dnia i do zobaczenia przy kolejnej okazji.